Kolejne zadanie, temat ruch po okręgu. Promień wodzący ciężarka poruszającego się po okręgu zakreśla kąt sto pięćdziesiąt stopni w czasie pół sekundy. Mamy obliczyć średnią prędkość kątową ciężarka. Piszemy sobie dane, zakreślony kąt, czyli droga kątowa to sto pięćdziesiąt stopni, czas pół sekundy i mamy obliczyć prędkość kątową. Prędkość kątowa jest to, jest to prędkość, która mówi o tym, jaki kąt został zakreślony w danym przedziale czasu. I tą prędkość kątową najczęściej wyrażamy w radianach na sekundę, więc jeżeli mamy podany kąt w stopniach, to musimy ten kąt wyrazić w mierze, wyrazić w mierze łukowej kąta. Miara łukowa kąta, to tyle tutaj trzeba pamiętać, że jak mamy na przykład sto osiemdziesiąt stopni, to to jest w mierze łukowej dwa pi radianów, czyli, a nie, pi, przepraszam, pi radianów. sto osiemdziesiąt stopni to jest pi. To trzeba pamiętać, więc pi radianów to będzie sto osiemdziesiąt stopni, a dwa pi radianów to będzie trzysta sześćdziesiąt stopni. Więc tutaj musimy sobie w tej mierze łukowej zapisać ten zakreślony kąt, żebyśmy mogli podać no, w tej jednostce, w jakiej się podaje prędkość kątową. Więc możemy sobie tak zamienić, że skoro pi to jest sto osiemdziesiąt stopni, to, to sto pięćdziesiąt stopni to będzie sto pięćdziesiąt sto osiemdziesiątych pi, więc jak sobie skrócimy ten ułamek, no to będzie pięć szóstych. Jak sobie skrócimy na trzydzieści, to jest sto pięćdziesiąt sto osiemdziesiątych. Ewentualnie można też sobie napisać proporcję, jeżeli tak będzie Wam łatwiej, że sto pięćdziesiąt stopni to jest x, a sto osiemdziesiąt stopni to jest pi. I z takiej proporcji też Wam wyjdzie, że te sto pięćdziesiąt stopni to jest pięć szóstych pi radianów. Ten radian, ten radian sobie dopisujemy, czyli tak wygląda ten kąt w mierze łukowej, tak wygląda ten kąt w stopniach. No i teraz ten kąt tylko wstawiamy tutaj do wzoru na prędkość kątową. Czas wstawiamy w sekundach. No i jak sobie tutaj podzielimy pięć szóstych przez jedną drugą, to wyjdzie nam pięć pi na trzy ta prędkość kątowa i jednostka radian na sekundę.